Witajcie, jestem Łukasz Kielban z Czasu Dżentelmenów. Jak dobrze wiecie, wraz z Peugeot Polska prowadzę akcję Gentleman na drodze, w ramach której promujemy wyższą kulturę jazdy. Do tej pory ograniczałem się do zwykłych wpisów na blogu, ale teraz zrobimy coś zdecydowanie lepszego. Jedziemy właśnie na lotnisko, na którym wraz z zawodowym kierowcą będziemy uczyć się bezpiecznej jazdy. Będą fajerwerki. Zapraszam! Jest z nami Michał Nowosiadły, instruktor jazdy. Michale, powiedz mi, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na autodromie, który daje nam duże możliwości jazdy bezpiecznej, zobaczenia, jakie masz umiejętności, podszkolenia oczywiście Twoich umiejętności. Mamy płyty poślizgowe, mamy dużo przestrzeni otwartej, w związku z tym mam nadzieję, że będzie Ci się podobało.
Czyli pokażesz mi, jak robić efektowne poślizgi i slalomy, tak?
Tak, ale z drugiej strony też chciałbym na początku zobaczyć, gdzie jesteś i jakie masz umiejętności. No i też przede wszystkim dla mnie najważniejsze jest to, abyś jeździł bezpiecznie i żebyś wiedział, jak korzystać z samochodu, tak żebyś zawsze dotarł do celu. A poślizgi, no to wiadomo, to dopiero rzecz już taka związana z zabawą samochodem.
Mhm. No dobra, to co, zaczynamy.
Zaczynamy. I tam w prawo, i w lewo.
Za mocno chyba hamuję. Na trójce powinienem to robić? Czy na dwójce?
A jedź jak chcesz.
Okej. Będzie ciężko. Nieźle.
W lewo. Tu hamujemy, hamujemy.
Nie jest najgorzej.
No, będziemy o tym mówić.
No i teraz
Hamujemy? Hamujemy.
jeszcze jeden i...
Udało się.
Ale poślizgi. Przeżyliśmy. To co, Michale, przejechaliśmy, były emocje, ja się troszeczkę zgrzałem, przyznam się, ale myślę, że poszło mi całkiem nieźle. Co sądzisz?
Nie, no oczywiście, słuchaj, no wiesz, 80% Polaków myśli, że są dobrymi kierowcami i oczywiście coś w tym jest, natomiast mamy tutaj elementy, które wymagają poprawy, tak? To nie ma wątpliwości.
Mhm.
Widać taki brak płynności, spóźnianie zakrętów, takie typowe elementy, które mamy, dlatego że no po prostu no te nasze umiejętności, one są poprzez tylko jazdę przed egzaminem na prawo jazdy, a później uczymy się sami w związku z tym.
A to co konkretnie mam tutaj do poprawienia?
Przede wszystkim tak, układ rąk na kierownicy,
Mhm.
patrzenie do przodu, zdecydowanie dalej, bardziej peryferyjne, czyli szeroko. Po drugie, z tego co mam tu napisane, często wciskasz sprzęgło na zakręcie, co jest takim ewidentnym błędem.
Ale to są takie sprawy, które normalnie w szkole bezpiecznej jazdy się uczy, tak?
Oczywiście, no po to tu jesteśmy. Szkoła bezpiecznej jazdy to jest właśnie coś, co jakby daje nam możliwości, żeby pokazać, że tą samą prędkością w zakręcie można jechać albo bezpiecznie, albo niebezpiecznie.
Mhm.
Trochę poprzez frajdę z jazdy, trochę poprzez przyjemność z jazdy chcemy jakby przekazać ludziom ten styl jazdy, który jest bezpieczny, który bardzo często da nam możliwości dojechania do celu.
Pytałem swoich czytelników na blogu, jaką cechę powinien mieć dobry kierowca. I strasznie jestem ciekaw, co ty o tym sądzisz.
Znaczy ja powiem tak, że pamiętam takie zdanie, które użył Sobiesław Zasada, który napisał, że każdy kierowca ma swoją prędkość bezpieczną. I wydaje mi się, że to jest klucz do tego, żeby każdy z nas wiedział, na ile go stać. Więc myślę, że siły na zamiary to jest coś, co będzie na pewno najważniejsze, z taką nutką jeszcze marginesu i tego, żebyśmy nie przekraczali swoich umiejętności.
A kim dla ciebie jest gentleman na drodze?
No, gentleman na drodze to osoba, która przede wszystkim współpracuje z innymi użytkownikami ruchu drogowego. Niestety brakuje nam tego jeszcze trochę. Uważam, że to może być osoba, która jest uśmiechnięta, która będzie w stanie wpuścić nas w korku, która będzie w jakiś sposób współpracować, która będzie mogła spowodować, że ta jazda będzie zdecydowanie sympatyczniejsza, łatwiejsza i przyjemniejsza na drodze. Tego nam trochę brakuje, ale mam nadzieję, że trochę czasu minie, kiedy więcej osób będzie podchodziło do tego w sposób właśnie taki, żeby nam się jeździło przyjemnie, a nie żeby to była walka.
Czyli co, przejedziemy się teraz jeszcze kilka razy?
Tak, ja bym chciał, żebyśmy przejechali się kilka razy, natomiast już uwzględniając właśnie lepszą pozycję za kierownicą, lepsze operowanie kierownicą, to już wprowadzę Cię w te wszystkie elementy, patrzenie do przodu i to już wtedy będzie wynikała płynność jazdy, punkty hamowania i tak dalej, i tak dalej.
Ja, Michał i nasza dzielna 308 właśnie przeszliśmy cały kurs bezpiecznej jazdy. Michał wypunktował moje błędy i pokazał, jak nad nimi pracować. Dla Was pokażemy je w kolejnych odcinkach serii Gentleman na drodze, więc zachęcam Was gorąco do subskrybowania tego kanału i zaglądania na bloga czasdżentelmenów.pl, gdzie będą się pojawiały informacje o tych odcinkach. Jeśli natomiast chcielibyście już teraz porozmawiać na temat szkół bezpiecznej jazdy, tego, czego się tam uczymy i czego można się dowiedzieć, możecie zadawać pytania tutaj w komentarzach pod tym filmem albo pod wpisem na blogu. A ja z Wami się teraz żegnam i do zobaczenia w następnym filmie.